Witam Państwa serdecznie. W imieniu Zarządu Polskiego Towarzystwa Artroskopowego chciałbym zaprosić do udziału w naszym czwartym kongresie, który odbędzie się w tym roku, w październiku we Wrocławiu.
W imieniu Komitetu Organizacyjnego i Komitetu Naukowego Polskiego Towarzystwa Artroskopowego chciałbym zaprosić Państwa do mojego rodzinnego miasta. Miasta, w którym już w tysięcznym roku na mocy zjazdu gnieźnieńskiego cesarz Otton trzeci ustanowił biskupstwo. Miastem w jego długiej historii zarządzali Polacy, Czesi, Niemcy. Każda z tych nacji pozostawiła szereg zabytków. Z miastem tym związane są trzy wybitne postaci medyczne. Pierwszą z nich jest Jan Mikulicz-Radecki, rozwijający w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset pięć nowoczesną chirurgię we Wrocławiu i w Krakowie. Drugą postacią jest Alois Alzheimer, kierownik katedry psychiatrii w latach tysiąc dziewięćset dwanaście do tysiąc dziewięćset piętnaście. Trzecią jest Ludwik Hirschfeld, odkrywca grup krwi i czynnika R H, pierwszy dziekan Wydziału Lekarskiego Uniwersytetu Medycznego w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, twórca działającego do dziś Instytutu Immunologii i Terapii Doświadczalnej.
Dla osób, które nie znają jeszcze P T Artro, jesteśmy towarzystwem skupiającym wszystkich zajmujących się technikami małoinwazyjnymi, a szczególnie artroskopią. Naszą misją jest wspieranie edukacji, badań naukowych i innych aktywności mających na celu rozwój tych właśnie gałęzi ortopedii. Realizujemy to poprzez przyznawanie grantów, nagród, stypendiów i organizację szkoleń, szczególnie dla młodych ortopedów, prowadzonych między innymi w ramach SAPTA, czyli Szkoły Artroskopii Polskiego Towarzystwa Artroskopowego.
Tegoroczne obrady odbędą się w kompleksie zabytkowej, wybudowanej na początku dwudziestego wieku hali stulecia. Obecny kongres będzie obejmował trzydniowe obrady, które będą zawierały dwadzieścia pięć sesji tematycznych, siedem sesji szkoleniowych, cztery sesje fizjoterapeutyczne i trzy sesje pielęgniarskie.
Historia naszych zjazdów nie jest długa, niemniej jednak ilość uczestników z każdym kolejnym spotkaniem przynajmniej podwaja się. Na ostatnim w Katowicach, który okazał się sporym sukcesem, zarejestrowanych było ponad tysiąc uczestników. Na naszych kongresach można posłuchać wykładów nie tylko najlepszych polskich specjalistów, ale również największych światowych sław.
W tym roku nasze zaproszenie przyjęli między innymi Jeff Abrams, Robert LaPrade i David Dejour. Udział w kongresie potwierdziła przewodnicząca I C R S-u profesor Elisabetta Kohn. W innych sesjach będziemy mogli posłuchać wykładów Etienne Cavaignaca z Francji, Rolanda Beckera, Oliviera Borensa i Gernota Felmeta z Niemiec. W sesji dotyczącej stawu łokciowego wystąpi Włoch Paolo Arrigoni.
Tegoroczny zjazd uświetni sesja Amerykańskiego i Rosyjskiego Towarzystwa Artroskopowego.
Zgodnie z sugestiami uczestników poprzednich edycji, w tym roku stawiamy na edukację modułową, od poziomu podstawowego aż do najnowszych i najbardziej zaawansowanych technik. Zapraszamy także na prowadzone przez instruktorów P T Artro kursy doskonalące, które będą odbywać się równolegle z obradami kongresowymi.
Po wyczerpujących obradach przeniesiemy nasze spotkanie do kompleksu Zamku Topacz. Wysoki poziom naukowy, wspaniałe miejsce i możliwość kontaktu z najlepszymi specjalistami stworzy na pewno unikalną atmosferę, dzięki której nauka przychodzić nam będzie łatwo i przyjemnie.
Mamy nadzieję, że uda nam się spełnić Państwa oczekiwania i przynajmniej powtórzyć sukces ubiegłych kongresów. Do zobaczenia we Wrocławiu.
Do zobaczenia we Wrocławiu.